Witamy Państwa serdecznie z Agrobardu. Nazywam się Piotr Głogowski, jestem tu z kolegą Łukaszem Stążeckim. Jak zwykle o tej porze zaczynamy sezon pokazów COUPECO, czyli tutaj cięcie mechaniczne sadów. W tym momencie mamy na Fendcie taką maszynę COSMOS 310, pionowa listwa 3-metrowa plus dwie górne piły poziome, które fajnie nam tutaj robią korektę wysokości. Tą listwą możemy pracować w zależności oczywiście od rodzaju, tak, gałęzi, odmiany, wieku sadu, do 5 km na godzinę. Zapotrzebowanie maszyny polega tylko i wyłącznie na tym, że ciągnik mają unieść. Tak jak widzimy, ta konstrukcja maszyny jest wyjątkowo lekka. Ta maszyna waży tylko i wyłącznie 355 kg, w związku z tym może być montowana nawet na tych naszych słynnych Fergusonach sadowniczych. Jeżeli chodzi o wymagania mocy i przepływu oleju, czyli ta maszyna akurat jest zamontowana na tym ciągniku i ona nie posiada zasilania własnego, czyli hydropaka, zasilana jest z hydrauliki ciągnika. Wielkość litrów to 45, 170 bar. Taką wartość ma raczej każdy ciągnik sadowniczy. Natomiast jeżeli mamy ciągnik taki, który rzeczywiście ma tą hydraulikę ograniczoną, bo są też takie małe 50 gdzieś tam w granicach 30 litrów, wtedy tego oleju nam trochę brakuje. Mamy możliwość domontowania tutaj powerpacka, wtedy to zasilanie jest własne poprzez wałek wodny. COUPECO, jako chyba jedyny producent na rynku, sterowanie ma zawsze elektro. A tutaj mamy taki joystick podstawowy, natomiast joystick polega na tym, że jest sterowany elektrycznie poprzez elektrozawory. Nie mamy czegoś takiego, że do kabiny wędruje nam cała pajda szlauchów, tylko i wyłącznie kabel. W opcji mamy też nie joystick elektryczny, ale taki cały sterownik Lamier. Polega on na tym, że ma włączniki, przełączniki i takie mini joysticki, tak? Jest to rozwiązanie bardzo dobre. Tam nie ma czegoś takiego jak błąd ręki, bujnięcie samego ciągnika. Po prostu to sterowanie jest bezpieczne. Piły zawsze możemy sterować w wielu płaszczyznach, to znaczy możemy wysuwać i przybliżać bocznie, możemy ją podnosić pionowo i jak również, jeżeli chodzi o te górne piły, możemy sobie ustawić kąt. Tutaj ten kąt wynosi nawet takie 180 stopni. Rozwiązaniem bardziej zaawansowanym są piły też pionowe, tak? Wtedy mamy możliwość konfigurowania dowolnej ilości pił, 7, 8, tak samo jak i na górze też możemy tutaj montować jedną, dwie, trzy piły, tak? Ta maszyna, którą tu prezentujemy, COSMOS 310, kosztuje 73 tysiące PLN netto. Jesteśmy w trakcie organizowania serii pokazów. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania lub chcielibyście, żeby ten pokaz odbył się u Was, zapraszamy do kontaktu.